Cześć! Sezon sandaczowy zbliża się wielkimi krokami, także to najlepszy okres, aby dozbroić ewentualne braki w naszym sprzęcie wędkarskim. To idealny czas, żeby wpaść do nas na zakupy. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam kilka przynęt dostępnych w naszym asortymencie, które na pewno idealnie sprawdzą się na sandacza. Pozycja numer jeden. Myślę, że tej gumy nikomu nie muszę przedstawiać. Mikado Saira to jest totalny killer sandaczowy, także jeżeli nie macie jej jeszcze w swoich pudełkach, to koniecznie się w nią zaopatrzcie. Kolejna propozycja to gumy od Ganki, Mosquito i Peacemaker. Totalny klasyk, czyli gumy Mann's Predator, Robinson Longinus. Oczywiście wszystkie pokazane przeze mnie gumy występują w kilkunastu rozmiarach i kolorach. I kolejna propozycja to woblery od Rapali. A jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z sandaczowaniem i nie masz jeszcze zestawu na sandacze, nie martw się. Nasi sprzedawcy na pewno pomogą Ci dobrać odpowiednią wędkę oraz kołowrotek, abyś mógł zacząć swoją przygodę z tymi niesamowitymi rybami. Zapraszamy na zakupy i życzę Wam udanego rozpoczęcia sezonu sandaczowego.